Rodzinka L P S. Odcinek dwudziesty drugi. Halloween. Tata, mama, Kornelka, Chelsea, Raszel, Alicja, kot, Różyczka. Rodzinka dwa. Tata, mama, Wiktor, Amelka, Lenka, Nadusia, Nela, Kamusia. Ale nas oszukali wczoraj w telewizji. Myślałem, że będzie zima już, a nie będzie. Dopiero za dwa dni. No, za całe dwa dni. A jest jeszcze październik, nie żaden grudzień. No, trzydziesty pierwszy październik. Ale nudy. Tato, mamo, nudzimy się. No to idźcie na spacer. Ale jest zimno. To pójdźcie po dziewczynek tych, tej Amelki, Lenki, Nadusi i Neli. Okej, tylko ubierzemy się. Dobra. Już jesteśmy ubrane. To idźcie. Pa. Pa. Yy, nauczyliście się ten nara? Yy, tylko... Yy, tak, oczywiście. Okej. Pa. Nie czekajcie na mnie. Ha. Zr- zrobimy pranka? Oczywiście schowamy się i straszymy ich. No okej. Ej, ty się ubierasz w wiedźmę, ja w zombie. No okej. Ha, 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 ha. O, musimy tylko ciemność zrobić. Hmm. Mamo, nudzimy się! Dzieci, bądźcie cicho, idźcie na dwór. O, właśnie to chyba ktoś idzie. Chyba. O. Cześć, idziecie na dwór? Oczywiście, zaraz przyjdziemy. Okej, to czekamy. To my idziemy, pa, pa. Idziecie? Tak, idziemy, chodźmy. <laughs> Dobra. Zaraz chyba przyjdzie tu chyba do nas Robert. No, ale wymyśliliśmy pranka. Hm. Może zaraz pójdziemy do Wojtka, ale najpierw zobaczymy te smrody, czy idą. Dobra. <laughs> Do pokoju Chelsea. Robert, idą te smrody! <laughs> Ha, idą te smrody tam gdzieś. <laughs> O, ktoś puka. Cześć, o cześć. Chodź, Robert, przebieramy się. Dobra. Cześć.
Ciekawe, za co się przebija. Jesteśmy! No. Wojtek, jak ty się ubrałeś? No sorry, Monika, a ty Robert? No błaja. Pfy, fashion. Właśnie, fashion, nie znacie się na modzie w ogóle, dziewczyny. Ha, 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 ale śmieszne. Chodź, idziemy się przebrać, Mariola. No, okej. A jak my wystraszymy dzieciaków? Ej, urządzimy dzisiaj imprezę halloweenową? Okej. Ciekawe, jak nas wystraszą, Wojtek. No, ha, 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 ha. Chowajcie się. Miau. Chowajcie się za pokojem y, tej Nadii i Nelly. Wystraszycie ich. Nie, albo będziecie tu. I będziecie tutaj pilnowali. My się schowamy. Szybko tu! Zobaczą nas do jasnej anielki. Nie zobaczą, wystraszymy ich. Ale to będą jaja. Ładnie jesteś ubrana, Monika. Dzięki. Ty też. No, ale jestem podobna do babci Grany. No to trudno. Chodźmy, schowamy się za, za naszą sypialnią. A to będzie ja. Ej, posuńcie się. Ej, no co wy wyprawiacie do jasnej anielki? Chodź szybko, Mariola. Mm, wracamy do domu? Dobrze, a mo- możemy do twojego? No możecie. Nie czekajcie na mnie! Szybko zgaś światło, gdzie bachory idą, dobra. Dy, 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 dy. Halo, ktoś tam jest? Halo? Jest tam ktoś? Mamo, tato!
Kornelia, proszę cię,
Chodźmy, rozbierzemy się. Nie ma naszych rodziców.
przestaniesz się bawić po nocą, bo jak to słyszę, to mnie się już w głowie przy...
Halo, jest tam kto? Halo? Boję się. Ja też. Dobra, rozdzielamy się pół na pół. Duże dziewczynki idą tam. Ty też z nami, Wiktor, idziesz. Dobra, po całych domach. Chodźmy, Kornelia, do mojego pokoju, coś zna- y, poszukamy rodziców. Ja się boję. Ja też.
Ja się boję, ja też. Dobra, wchodzimy do mojego pokoju. Halo, jest tam ktoś? Ty sprawdź tu, ja tu, w pokoju Lenki. Dobra. Halo? Dobra, ja sprawdzę w sypialni rodziców. Kto idzie ze mną? Chodźmy, sprawdzimy w waszym pokoju, boję się. Halo, jest tam kto? Halo? Chodźmy do sypialni rodziców. Halo? Jest tam ktoś? Halo? Hello? Bu! Bu! Potwory! Gdzie mama i tata? No ej, no dzieci!
Kornelia, ja oglądam.
To tylko my! Jesteście nienormalni jakiś. To tylko my, zobaczcie! A! O, o, chyba coś słyszę! Bu! O! Ale słyszałam jakiś dźwięk. Chodź, Kornelia. Co się dzieje? Co się... A, potwory! No dzieci! Przecież to my! Halo, opanujcie się! Przecież to my, dzieci! My dostaliśmy cukierki. No przecież to my! To ja, wasza mama. I wasz, i wasza! A jestem waszym ojcem. Ja też. A to więc się przebraliście za, za, za jakiś pot monstrum horroru. No, prawda? Co za jakiś bandytowy świat. Chcecie cukierka, bo my robiliśmy cukierek albo psikus. No, robimy imprezę? Tak! Chodźmy, przebieramy się! No, w co się przebierają? Chodźmy.
Już się przebraliśmy. A co to za ładne motyle? To przecież ja Amelia, a to Kornelia. A, chodź. A gdzie Wiktor? Siema. Jestem zombie. Nie. A! Ale dobra, rozmawiaj z nami, bo wiem, że to ty. Nie. I tak wiemy, że to byli rodzice, prawda? No, zdemaskowani. Ej, zgadnijmy, kim jesteśmy, bo... Ej, no! Jaki malutki! Ale to przecież ja Raszel! A ja... Nadia! No co wy? Oby z nas się nie śmieli. No. A co to? No ja to Lena, no! A ja to Chelsea. Co wy o nas zapomnicie? No właśnie. Kiedyś to wy was zastraszymy. Ej, dlaczego ja wyglądam jak Busia? Hmm, ja też nie. Ej, nie śmiejcie się z nas, bo wiem, bo ja to ja Alicja, a ja to Nela. Proszę nas nie zwracać na uwagę. Uhu! Halloweenowa impreza! Uuu! Uuu! Ciąg dalszy nastąpi.